Cześć kochani, witam wszystkich, Kinga z tej strony, kanał MrsGarden. W dzisiejszym wideo chcę Wam pokazać, jak wysiać groszki pachnące na trzy sposoby. Groszki pachnące są to pnącza, które cudownie zdobiły moje rabaty w zeszłym roku, cudownie pachniały oraz ślicznie kwitły prawie przez cały sezon. Chcę Wam pokazać trzy sposoby. Dwa dotyczą tego, jak je wysiewać, a trzeci sposób dotyczy tego, kiedy je wysiewać. Mam nadzieję, że jesteście gotowi na kolejny wysiew do Waszych ogrodów. Zapraszam! Witam Was po raz pierwszy w tym sezonie na moim tarasie. Chciałoby się powiedzieć, że wiosna w styczniu, ponieważ dzisiaj w Holandii mamy 7 stopni, cudne słońce, ptaszki śpiewają, a więc idealny moment na to, żeby wyjść na dwór, siąść przy moim stoliczku i wysiać coś cudownego do mojego ogrodu. Może zacznijmy od podstaw, co przydałoby się wykonać, zanim zaczniemy siać nasze groszki pachnące. Nie jest to czynność wymagana, ale na pewno pomoże naszym groszkom szybciej wykiełkować. Mam na myśli oczywiście moczenie naszych groszków. Ja je namoczyłam przez 24 godziny w tych oto miseczkach w letniej wodzie. Nie jest to wymagane, jak już powiedziałam, ale naprawdę przyspiesza proces kiełkowania. Oczywiście będą nam też potrzebne ziemia do wysiewu oraz różne inne przyrządy. W tym przypadku będą mi potrzebne butelki do zimowego wysiewu, ponieważ to jest pierwszy sposób, oraz mini wielodoniczki, bo to jest drugi sposób, a trzeci sposób będzie takim małym eksperymentem, który wypróbowałam w tamtym roku i dotyczy on innego terminu wysiewu groszków pachnących. Ale zacznijmy może od zimowego wysiewu. Jeśli oglądaliście mój filmik o zimowym wysiewie, link umieszczę w lewym górnym rogu albo w opisie tego wideo, już wiecie, co trzeba mieć do niego przygotowane. Ja już mam swoje butelki wypełnione ziemią i w tym momencie będę siała moje groszki. Bardzo jest ważne podpisanie swoich groszków, ponieważ w tym momencie mam trzy odmiany groszków. Mam Fire and Ice, Black Knight oraz Spanish Dancer. Wrzucę tutaj Wam gdzieś na ekran zdjęcia tego, jak one wyglądają. Będę teraz wsadzać moje palce w wodę. Mam nadzieję, że mi za bardzo nie zmarzną. I co robimy? Robimy sobie dziurki takim większym narzędziem, ponieważ groszki to są większe nasionka. Jak widzicie, one mają gdzieś średnicę 1 cm i przydałoby się, żeby wsadzić je tak na głębokość przynajmniej 2 cm. Jeden groszek, drugi groszek.
Udało mi się zmieścić jakieś 7 groszków. Teraz je trochę namoczę, bo nie wiem, czy dobrze pamiętacie, ale ja do wysiewu swoich nasion używam już wilgotnej ziemi. Jest mi tak łatwiej, czyściej i przyjemniej. Teraz zamknę moją butelkę oraz podpiszę i tak wysieję dwie pozostałe odmiany moich groszków. Groszki zimowym sposobem są już wysiane. Jeśli chcecie się trochę więcej czegoś dowiedzieć na temat zimowego wysiewu, zapraszam na filmik na moim kanale pod tytułem Zimowy wysiew roślin. Link oczywiście w lewym górnym rogu albo w opisie tego wideo. Więc jeśli już mamy swoje groszki w butelkach, to dobrze wiecie, że w tym momencie one lądują w ogrodzie na zewnątrz i już więcej z nimi nic nie muszę robić do momentu, kiedy będę chciała je posadzić na moich rabatach. Drugim sposobem wysiewu jest tradycyjny wysiew pod lampami. Jeśli chcecie robić rozsady groszków pachnących w środku, dobrze jest to robić na przełomie stycznia oraz lutego. To wtedy będziemy mieli kwitnienie naszych groszków trochę szybciej w sezonie. Taką dobrą radą jest to, żebyście zrobili parę wysiewów groszków, ponieważ wtedy będziecie mieli ciągłość jego kwitnienia przez cały sezon. Więc ja na pewno zrobię rozsadę teraz, styczeń, luty, a drugą rozsadę gdzieś zrobię kwiecień, maj, żeby miała tą sukcesywność kwitnienia przez cały sezon. Pamiętajcie, że groszki uwielbiają niższe temperatury, są to tak zwane cold hardy annuals, a to oznacza, że one dobrze się czują w niższych temperaturach i kiedy nadchodzi lato, one dostają takiej energii, zaczynają kwitnąć jak szalone, żeby wydać jak najwięcej nasion i wtedy przestaną kwitnąć totalnie. Jest to po prostu cykl naturalny dla roślin jednorocznych. Taką rzeczą, która przedłuży kwitnienie naszych groszków, jest ich ogławianie. Filmik na temat, jak pielęgnować groszki pachnące w ogrodzie, możecie znaleźć na moim kanale. Moja mini szklarenka jest już wypełniona wilgotną ziemią. Ja wiem, że jest często doradzane sianie groszków pachnących w wyższych doniczkach. Ja to na razie zrobię w takich mniejszych, aby tylko wykiełkowały. Jak wykiełkują i tylko minimalnie podrosną, ja je przepikuję do większych doniczek. Bierzemy nasze najpierw znaczniki, bo to jest bardzo ważne, żeby wiedzieć, co siejemy. I teraz w tym momencie możemy zacząć wysiewać nasze groszki. Oczywiście potrzebujemy czegoś do zrobienia głębszych dziurek, bo pamiętajmy, groszki są trochę większe i dobrze jest je siać tak na głębokości 2 cm.
Po wysianiu naszej rozsady dobrze jest zwilżyć powierzchnię ziemi. Ci, którzy śledzą mój kanał, doskonale wiedzą, że preferuję wysiewanie mojej rozsady już w wilgotnej ziemi, a takie dodatkowe jej spryskanie po prostu tylko pomoże tej ziemi opatulić dobrze nasionko. Przykrywamy wielodoniczkę kopułką i utrzymujemy ją do momentu wykiełkowania naszych groszków. Ponieważ groszki to są duże nasiona, one nie potrzebują światła do wykiełkowania, więc spokojnie możecie gdzieś je postawić w ciemne oraz ciepłe miejsce. Ciepłe mam na myśli od 18 do 22 stopni. Kiedy już tylko zobaczycie sygnał tego, że nasze nasionka kiełkują, czyli małe zielone listki, warto jest postawić nasze groszki pod lampami, ponieważ groszki mają tendencję do wyciągania się, kiedy mają niewystarczającą ilość światła. Kiedy nasze groszki, czyli moje groszki, będą już miały 2-3 pary liści właściwych, wtedy przepikuję je z tych małych wielodoniczek już do takich naprawdę dużych, wyższych doniczek i będę je hartowała do tego, żeby można je było wystawić już na zewnątrz. Hartowanie będę robiła w ten sposób, że pierwszego dnia wystawię parę dni po przepikowaniu, to jest bardzo ważne, dopiero zacznę proces hartowania, więc pierwszego dnia wystawię je na godzinę, drugiego na dwie, trzeciego na trzy i tak dalej, aż dojdziemy do całego dnia, kiedy nasza rozsada będzie stała na zewnątrz. Kiedy już się przyzwyczai do warunków zewnętrznych, dobrze jest wtedy groszki zostawić na dworze, ponieważ groszki to są tak zwane cold tolerant annuals, a to oznacza, że one sobie lepiej radzą w niższych temperaturach i po prostu w niższej temperaturze, tak poniżej 10-5 stopni, będzie im łatwiej wytwarzać zdrową i silną bryłę korzeniową. Więc jeśli chcemy pomóc naszym groszkom w pięknym kwitnieniu, dobrze jest je trzymać na zewnątrz, a nie w środku. Fajnie, jakbyście mieli takie miejsce jak ja tutaj, jakieś patio albo balkon, ponieważ groszki wytrzymują temperaturę do minus 5 stopni. Jeśli nie macie takiego miejsca, to równie dobrze może być to chłodniejszy korytarz albo piwnica, ale wtedy naprawdę polecam Wam doświetlanie Waszych rozsad. A więc drugi sposób jest już gotowy i zapraszam Was do zapoznania trzeciego sposobu.
Mam tutaj przed sobą rozsadę groszku, którą wysiałam, uwaga, we wrześniu. Kiedy w tamtym roku poczytałam sobie trochę więcej na temat groszków pachnących, okazało się, że w Anglii wysiewają je też na jesień. I powiem Wam szczerze, jest to naprawdę fajny sposób na to, żeby mieć naprawdę silne i zdrowe sadzonki wiosną. Te groszki posadziłam we wrześniu, posadziłam w jednej doniczce na zewnątrz. One od września do tego momentu cały czas przebywają na zewnątrz. Ja je w ogóle parę razy zapomniałam je podlać, w ogóle zaniedbałam je troszkę latem, znaczy już jesienią. Nie dostawały, bo może raz dostały chyba nawóz i proszę zobaczyć, jakie śliczne sadzonki z tego wyszły. Powiem Wam szczerze, te sadzonki naprawdę wyglądają super, mają naprawdę silną podstawę, bardzo grubą. Ja takiej podstawy, tutaj Wam pokażę, nie miałam nawet z sadzonkami, które wysiewałam w tamtym roku pod lampami. I oczywiście super się rozkrzewiają. Ja już je raz uszczyknęłam, ale pamiętajcie, że warto groszki od samego początku uszczykiwać. Filmik na temat uszczykiwania możecie znaleźć oczywiście na moim kanale. Sianie groszków na zewnątrz jesienią ma sens, jeśli przebywacie w takiej strefie mrozoodporności jak ja, czyli strefie 8, a więc jest to północno-zachodnia Polska i nie będziecie mieli temperatur niższych niż minus 5 stopni. Jeśli nie macie takich warunków, to może jakieś osłonione patio albo balkon, ale powiem Wam szczerze, naprawdę te sadzonki super wyglądają i one już są praktycznie gotowe do posadzenia na rabatach. Sadzonki, które wysiewamy zimowym sposobem albo sposobem pod lampami, można na rabaty, oczywiście po wczesnym zahartowaniu, posadzić tak na przełomie, myślę, marca, kwietnia, maja. To wszystko zależy od warunków pogodowych. Jeśli spodziewacie się jeszcze większych mrozów, to można się wstrzymać, ale ja myślę, że w kwietniu moje groszki już wylądują w ziemi. Wysiew groszków pachnących na ten sezon mam już za sobą. Mam nadzieję, że Wy też do mnie się dołączycie. Zachęcam Was do obejrzenia filmików na temat groszków pachnących na moim kanale. W tamtym roku zrobiłam filmik na temat tego, jak uszczykiwać groszki, jak sadzić je w ogrodzie, jak je ogławiać i generalnie jak je uprawiać w naszych ogrodach. Plus stworzyłam super podporę dla groszku pachnącego z kijków bambusowych oraz sznurka. Linki do tych filmików umieszczę w lewym górnym rogu albo w opisie tego wideo.
Groszki pachnące są cudownymi roślinami, które są częścią nieodzowną ogrodów w stylu angielskim. Jeśli śledzicie mój kanał, to doskonale wiecie, że bardzo podoba mi się ten styl. Dziękuję Wam bardzo dzisiaj za odwiedzenie mojego kanału. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. No i oczywiście widzimy się w następnym. Cześć!